Cześć. Słyszeliście o metaforze oka cyklonu? To sposób na opisanie stanu umysłu osiąganego przez praktykę uważności, zaproponowany przez George'a Mumforda, nauczyciela mindfulness i autora tej książki, pracującego m.in. z najsłynniejszymi koszykarzami NBA, którzy musieli radzić sobie na co dzień z ogromną presją na boisku i poza nim. Oko cyklonu w tej metaforze jest taką cichą, klarowną przestrzenią w centrum burzy, która symbolizuje spokój, jasność i stabilność wewnętrzną, niezależnie od zewnętrznych trudności i chaosu. Podobnie jak w rzeczywistym cyklonie, gdzie wokół szaleje gwałtowna burza, ale w centrum panuje cisza, w praktyce uważności dążymy do osiągnięcia podobnego stanu umysłu. Chociaż w życiu mogą występować burze emocjonalne, stresujące sytuacje, zawirowania, praktykując uważność staramy się znaleźć ten spokój i stabilność, którą możemy odnaleźć w osadzeniu w naszym ciele, oddechu. Metafora oka cyklonu przypomina nam, że mimo trudności zewnętrznych zawsze istnieje możliwość znalezienia tego spokoju i klarowności w naszym umyśle, w naszym ciele. Poprzez praktykę uważności uczymy się obserwować swoje myśli i emocje z większym dystansem, nie angażujemy się w nie, co pozwala nam zachować spokój i równowagę nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Ta metafora może nas inspirować do poszukiwania wewnętrznego zrozumienia, wewnętrznego wyciszenia, spokoju, nawet gdy świat, który nas otacza, jest chaotyczny i zupełnie nieprzewidywalny. Pomaga nam ona także zrozumieć, że spokój i klarowność nie są zależne od warunków zewnętrznych, ale wynikają z naszej wewnętrznej postawy, tego jak praktykujemy uważność. Daj znać, czy takie spojrzenie na praktykę uważności jest dla Ciebie pomocne. Zachęcam Cię też do zostawienia komentarza i podzielenia się tą treścią z innymi. Do zobaczenia.